What are you two talking about?
<laughs> Don't worry about it.
Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z Mafii.
You'll see. Hey, come on.
No i cofnęło mnie troszeczkę w fabule,
Hey, we waited this long. We'll tell him in the car.
ale po drodze no napotkałem na policję i jestem poszukiwany, także nie wiem, jak to jeszcze rozwiążemy. Także póki co wsiadamy. Jak będą mnie chcieli zatrzymać, to po prostu dam im łapówkę i tyle, nie?
All right, let's go, Vito.
Hey, you know, it would help if you told me where we're going.
Jeszcze gangsterzy mnie przed chwilą gonili, to już w ogóle jest jakaś masakra.
Head towards the bay.
Mam nadzieję, że glin nie spotkam tak blisko siebie i jakoś to przeżyjemy.
Okay, so Vito, what was the one thing you missed the most when you was in the camp?
Blablabla, jest rano i jeszcze tak mi się język plącze, masakra jakaś.
Freedom. Yeah, well, but besides that.
Now, you know, booze, broads, baseball, everything.
Sobotni poranek jak dla mnie.
Now you're getting closer. <laughs>
What are you guys taking me to a baseball game?
Dla was pewnie, tak patrzę na rozpiskę, 13 w poniedziałek.
No, we're taking you to the classiest cat house in the city, Vito.
Cat house, huh? Wow.
Well, you don't sound too excited, Vito. Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time.
Hey, don't worry, Vito. These girls are real professionals. If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time. <laughs>
<laughs> We're gonna have a ball.
Hehehe.
<laughs> Oh, hey, remind me not to drink too much. There's something I gotta take care of later.
What's more important than pussy and booze?
You know how it is. Sometimes you gotta do what you gotta do. Hey, Vito, come on, step onto that.
Ale wyboje, ale wyboje, masakra. Ale i tak jest lepiej niż w Polsce, sorry. Ziomale. Dobra. I to chyba tutaj. Dokładnie.
But we had no idea they were charging that much. They're gonna have to answer for this and soon. So I talked to Leo Galante about you, Vito. He said you were a real stand-up guy, and he told me all about the shit that Clemente tried to pull on you guys. But between you and me, why'd you get into that line of work? I mean, we all got our reasons.
Well,
Yeah.
because you know, I don't want to end up like my old man, and,
Mm. Oh, no. Yeah.
look, I figure nobody's gonna help me, so I gotta help myself.
You do.
Oh, okay. Yeah. Okay, scram, baby. So, Vito, listen. I work for Carlo Falcone, and we're looking to expand our operation. Joe's been working for us for a while now, and since you're a friend of his, we'd like to extend that offer to you as well. What do you say?
Yeah, sure, I'm interested.
All right, let's drink to it. Here's to you guys, and to a bright future together.
All right.
I can't be drinking too much tonight.
Touching down.
I got some business to take care of.
Talk about a horse's ass!
No, really. Carlo's a real smart guy. He's into, astrology.
You mean astronomy.
Fuck you, you fucking cum dumpster.
I tak się nakurwił.
Sorry, ladies. Looks like I gotta get going.
You shut your goddamn pie hole. If you want to use your mouth...
You fellas ready to go?
Vito! Yeah, let's go. Hey, get up, Joe! Huh?
Zwariowany Joe.
Hey, oh, I'm going home. Good night, you whores!
Oj, co to wódka nie robi z człowieka.
Hey, where the hell is my car? Somebody stole it.
Czemu mnie niby gonią?
Hey, call the fucking cops, man.
You're staring at it, you lush.
Huh? Oh <laughs> yeah, good. <laughs> Hey, where's my keys?
Vito's gonna drive. He's the least fucked up out of all us.
Yeah, next time for us, Joe.
Tak, tak, aha.
More pussy, less booze. <laughs>
Gliny tam są po lewej. No w końcu wsiedli.
So, how'd you like the place, Vito?
A lot better than playing hide the sausage in the showers, huh?
Kurde, tutaj gliniarz idzie, no. Żeby mnie tylko nie rozpoznał, dobra.
The hell's that stink? Eddie, you puke?
What?
Teraz wrócimy do domu i się przebierzemy, także będzie lajdzik.
I wouldn't puke in my own car.
<clears throat>
What the hell is that smell then?
Oh, yeah, I'm smelling it too.
Must be Frankie Potts.
What? That asshole puked in your car?
Ah, nah, he's in a trunk.
What?
What?
Hey, it's all your fault, Joey. I told you I had some fucking business to take care of, and you went and got me drunk.
Hey, since when does business to take care of mean dead guy in a trunk?
Aha, trup w bagażniku, okej.
Hey, whoa, whoa, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, I expect it. We'll figure something out.
What's to figure? All we gotta do is bury the stiff. I already got a spot picked out, up by the old observatory.
Z tego będą jakieś problemy, na 100%.
You got a shovel?
Sure, it's in the trunk, and the hole is already dug. All we need to do is chuck him in and cover him up.
All right, all right. Where's this hole?
A little ways outside of town, there's a path in the forest to a small clearing. That's where the hole is.
No trupa to jeszcze chyba w żadnej grze nie zakopywałem.
Hurry it up, will you? God, I need some fresh air. The stench back here is fucking killing me.
Nie wiedziałem, czy w końcu zahamować, czy on zahamuje. Masakra, to ten ruch jest czasami. Albo tutaj, jadę sobie właśnie przez to skrzyżowanie ostatnio. No i przede mną jechał taki, ja tak chyba nawet taki sam samochodzik jak mój, nie?
Oh, stop. Now, I'm gonna hurl.
I już rusza. No to ja też, prawda? A on nagle tak zahamował, tak jakby sobie na ręczny chciał stanąć. No i pierdyknąłem go, no. A taki miałem ładny, biały samochodzik, sobie go podpierdzieliłem.
Not too late.
Dzięki, stary.
Ah, Christ, Eddie. That fucking reeks.
Oh, hey, it's his car.
Yeah, but that smell, plus the other smell.
Ludzie, ja dopiero jadłem śniadanie, no.
The only way it could get worse now is if he craps himself.
Ścinamy, ścinamy. Gdzie jest ta ścieżka? O, tutaj dopiero. Masakra. A teraz już przynajmniej jest prosto to. Gitara. Przepraszam, jadę, jadę, jadę. No gościu, czemu hamujesz tam? <clears throat> Hillwood, dzielnica Hillwood. Ale pędzę, ale pędzę. Trzeba by coś przyhamować, nie? Ale poszedł, ale poszedł dym. Ale jak można jechać z trupem do tego, przed klub jeszcze, aj. Z tego na pewno będą jakieś problemy. Tutaj muszą być jakieś problemy.
Okej, jesteśmy na miejscu.
All right, we're here.
Joe jaki potargany w ogóle.
Vito, go pop the trunk.
Is that a joke? That's great. That's just great. Yeah.
<laughs> O matko.
God damn it, new shoes.
Oh, oh.
Jesus Christ.
Ah, oh, fucking Christ almighty! How long this guy been in here, Eddie?
Just a couple days.
Borni.
You're gonna have to get him out of there, Vito.
Oh, that's just great.
I can't handle the smell.
Some fucking welcome home this is.
Ta.
Oh.
Whoa! Hey, mother. Hey, here's a hole. Right here. Dump him in.
Trzeba było tam podjechać z tym bagażnikiem do tyłu troszeczkę.
Finally done. <sighs> Okay.
Już świta.
Now who's gonna bury him?
What?
Give me a minute to get a hold of myself. Can you just do it? Every time I get a whiff of the guy, it makes me have to puke. And Eddie's not gonna be any help here either.
Ah, fine, whatever.
Hey, fellas, how about a little music, eh?
Nie, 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 bo zwabisz kogoś.
You gotta be kidding me.
Good night, sweetheart. Well, it's time to go.
This wasn't supposed to be part of your homecoming party, but it's nice out here, ain't it?
Da, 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 da. Good night, sweetheart.
I ain't been in the woods for a while.
Well, it's time to...
Yeah, you won't be liking it so damn much after I smack you with this shovel.
<laughs> No, chyba teraz będziemy wracać, dokładnie. I mam nadzieję, że nikt nas nie obserwował. <laughs> Zabierz pijanych do mieszkania Joe.
Vito, do not change that station.
You guys kidding me with this?
Kurde, chciałem tak ładnie tutaj wyrobić i wykręcić, ale widzę, że nie. Także pojedziemy bezpośrednio na wstecznym.
Oh my God, poor Dino.
I teraz sobie dopiero wykręcimy. Nie śpiewajcie, chłopy, nie śpiewajcie. Ciap. No nie skręcę, jak jadę. A ja wciąż jestem poszukiwany, no jakie to jest durne.
Dom Joe, o Jezu, troszkę daleko. Także się najeździmy. Ale precyzja, ale precyzja. Ło, ale barierka. Moje życie. Pamiętam jeszcze, jak Husiak nagrywał Mafię, to on sobie właśnie tak jechał chyba nawet przez tą drogę albo przez autostradę właśnie z takimi samymi barierkami i był zakręt. <laughs> I on tak centralnie wbił w te barierki, przebił się i już leciał jako trup. To było po prostu świetne. Ewentualnie już miał malutko życia i dopiero padł, jak spadł z nich, ale po prostu to było świetne. Tak przypieprzyć centralnie w te barierki. To jest coś. Pamiętam, w GTA 4 też była taka misja, że wiozło się trupa w bagażniku do takiego doktorka, który tam wpisał w dokumentach pierdoły typu, że zmarł śmiercią naturalną i tym podobne.
Hey, what'd you do that for? What's the matter? You don't like my singing?
Poczekaj, zaraz przychodzę.
Ah, Vito. Just for that, I ain't gonna sing no more. You really ruined it, you know?
Oh my God, you guys couldn't carry a tune if it was bolted to your chest.
No to jedziemy. Tym razem już przyspieszenia takiego fajnego nie ma. Ale tak to jak się jeździ po nocy, no. <clears throat> Cześć, chłopaki. Dobrze, że mnie nie rozpoznaliście. Po trawniku, Jezusie.
Sorry, Vito. Not exactly the best way to end the night, huh? But thanks. I owe you one big time. Leave Eddie's car here so he can get home in the morning.
You're a good man, Vito. I'll settle up with you tomorrow. Hey, you coming in for some drinks?
It's 3 in the morning. Shut the hell up.
Ah, shut up, you whore. Come on. We'll call some girls.
You had enough, Eddie. You're going to bed.
<laughs> We'll get, you know.
Come on.
<laughs>
I'll call you tomorrow, Vito. Good night.
Najbardziej nawalił się Eddie, ewidentnie. Ewentualnie ma słaby łeb. To też jest jakaś teoria. Dzikusy. Zobaczymy, o co będzie chodzić w dzikusach.
What the fuck?
Hey, Vito, rise and shine. <laughs>
Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you? My head's killing me.
To w ogóle jest.
<laughs> Sorry, Joey.
And stop calling me fucking Joey. What the hell's wrong with you? Vito, come on down!
Jesus Christ.
Nawet umyć się nie będzie można. Wysrać. I każdej innej czynności porannej. Bierzemy już normalny strój. <clears throat> I idziemy do nubków. Dobra. Teraz cyk drzwi. Siemanko.
Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
That was Marty. Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
What's going on with the truck?
It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive.
Where to?
No, zobaczymy.
Riverside.
All right, Riverside it is.
Co to za zarobek?
Some night, huh?
Yeah, you could say that.
What? You ain't still mad, are you?
Nah, burying a stiff. That's the first thing I wanted to do when I got out.
Hey, come on. You had fun at the cat house, right?
Yeah, I did.
Pewnie coś z tych pudełek będziemy sprzedawać.
Thank you for that. But everything between then and now, not so much.
All right, all right. Well, listen, today's gonna be a lot better, I promise.
I sure as hell hope so.
Nawet fajnie się tym jeździ, tak ciężko, ale fajnie, fajnie się prowadzi. I podoba mi się dźwięk. Taki mocny. A że ja lubię ciężarówki, no to tym bardziej mam podjarkę. Tak, i to przekraczanie prędkości na tych ciasnych uliczkach. No, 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 nie walnę w nic.
So what's the deal?
Simple. We just gotta go to a couple of places and unload these smokes. Then we bring the truck back to Eddie and get our cut of the deal.
A, szlugi. Kurka wodna!
Piece of cake.
Wait a minute. I seem to remember getting thrown in the clink for a piece of cake just like this.
Don't worry, I've done this before.
Ale lipa, no.
First stop, Riverside.
Zabiłem człowieka i już
Say so.
Trust me, you're gonna thank me later.
mnie będą gonić, no. Ziomeczki, odpimpajcie się. A ty co tak tutaj stoisz? Nie zesraj się. O kurde. No to, że mi się zesrał.
You drive like my fucking grandmother, you know that?
Jak od takiego czegoś można nie żyć? No kurka wodna.
Dobra, to już możemy pominąć. I znowu schodzimy na dół. Przebieramy się. I lecimy. Ostatnio u kolegi na trzecim, czwartym piętrze, u kolegi z klasy, też właśnie tak zostawiał buty przed domem. I mu ukradli. Żeby ktoś wszedł na trzecie czy tam czwarte piętro, już nie pamiętam. I zapierdzielił buty, no kurde.
Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
That was Marty. Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
What's going on with the truck?
It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive.
No, tego już niestety
Where to?
Riverside.
przerwać się nie dało.
All right, Riverside it is.
<clears throat> No a patrzcie, jaki tutaj korek, no i jak ja mam tutaj teraz
Some night, huh?
Yeah, you could say that.
przejechać?
What? You ain't still mad, are you?
Nah, burying a stiff. That's the first thing I wanted to do when I got out.
Hey, come on.
No to chyba już wiem jak.
You had fun at the cat house, right?
Yeah, I did. Thank you for that. But everything between then and now, not so much.
All right, all right. Well, listen, today's gonna be a lot better, I promise.
No, przynajmniej już mnie nie gonią, ani nic.
I sure as hell hope so.
Zaraz znowu będą gonić! No, prawie. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Za bardzo wyprzedzać się tutaj nie da. Ale jakoś sobie poradziłem. I przepraszam pana bardzo. Kurka wodna. Ciężarówką po mieście.
So what's the deal?
Simple. We just gotta go to a couple of places and unload these smokes. Then we bring the truck back to Eddie and get our cut of the take.
Jak ona wygląda? O kurde, ładnie rozwalona.
Piece of cake.
Wait a minute. I seem to remember getting thrown in the clink for a piece of cake just like this.
Znowu przywalę w coś? Na szczęście nie.
Don't worry, I've done this before. First stop, Riverside.
Riverside.
If you say so.
Trust me, you're gonna thank me later.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie masz mocy, widzę już. Do 70 to jest, bardzo dobrze. Czyli policja póki co nas nie będzie łapać. A czemu oni nie jadą 70 tempe ciule? Ło, ło! Przepraszam, jadę. No!
What the fuck are you doing?
Co to było, ziomalu?
What's up your ass today?
Dobra. I to gdzieś tutaj, tak? Skręciłam, dobra.
Jest tam.
What now?
Now we take care of our customers. These guys here buy in bulk from us. Come with me. Okay, climb up and hand me the goods.
Hi, one carton of Reds.
Hand me a carton of Reds, Vito. Not this one. I said Reds. Jeez, Vito.
No to kurde!
That's more like it.
Dobra, czyli to są trzy rodzaje tutaj mamy, dobra.
Here it is.
Hey, good to see you. I'm all out of smokes. Give me a couple.
One carton of blues, Vito.
No czemu to się jakoś tak dziwnie?
All right. Hand it over.
<clears throat>
Here it is, sir. You're welcome. Come again.
Też mam jakieś mieszane uczucia. Kilka <laughs> godzin później, okej? Tak coś też czułem.
What the fuck?
Hey, Sarge, how you doing? Carton of blues, as usual?
Ops.
I think I'll take the whites this time.
You hear that, Vito? Let's go. Carton of whites.
Łap.
Yeah, that's the one.
Ale on dziwnie chodził.
Thanks, Joe. Now get the hell out of here, will you?
Okay, time to go. Get in, Vito. Next stop is Millville. It's going great today.
Millville?
We're making some serious dough here.
Się przestraszyłem, że jakaś mafia mnie już atakuje. Pojedź do Millville. A do Millville. Ale powiem wam, że do Millville to pojedziemy sobie dopiero w piątek. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.